rzeczy zrobić, ale w praktyce to jest po prostu niekończący się worek, worek z problemami. W tej chwili kwestia zamykania kopalń pod pretekstem wdrażania dyrektywy metanowej, E T S-y, E T S dwa, dyrektywa budynkowa i jej wdrażanie w Polsce. Problemy z programem Czyste Powietrze, koszmarne, nieopisane do końca przez media, zarówno zatory płatnicze, frustracja po stronie polskich producentów sprzętów i urządzeń grzewczych, różnego rodzaju ograniczenia w transporcie, w ogrzewaniu domów, poważny konflikt, naprawdę poważny konflikt, który Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ma pod sobą o zagospodarowanie lasów, gdzie z jednej strony minister Dorożała realizuje jakąś taką fanatyczną politykę wyłączania ogromnych obszarów z gospodarki leśnej, a z drugiej strony mamy bardzo, moim zdaniem, istotne gospodarczo lobby przemysłu drzewnego, ogrzewnictwa, gdzie drewno też ma pewną rolę jako biomasa do spalania pelet, tartaki, zakłady usług leśnych, przemysł meblarski będący polską branżą eksportową i pewnie można by jeszcze wymieniać trochę, które mają podcinane skrzydła w wyniku tej polityki Dorożały. I wyobraźmy sobie, że w tej chwili na czele tych wszystkich, tej całej grupy problemów staje marszałek Hołownia ze swoim podejściem dialogicznym, strategicznie zawsze nieokreślonym, bo istotą jego podejścia jest to, że on po prostu nie ma jasnej strategii, on chce dialogować. I pojawiają się te wszystkie grupy interesów i powiedzmy to, co ma, minister Hennig-Kloska robi, jaką ona ma strategię, ona się po prostu jakby nie spotyka. Robi swoje i po prostu ignoruje opór. Natomiast załóżmy, że marszałek Hołownia wchodzi w to miejsce, gdzie wszyscy ludzie do niego przychodzą, wykładają te wszystkie sprzeczne argumenty. On chce realizować, jak rozumiem, z, z, w szczery sposób agendę unijną, postępowo-klimatyczną i się z tymi wszystkimi grupami zderza. No to jest dla mnie recepta na to, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest pod progiem nie wyborczym, ale finansowania w następnych wyborach, jeżeli pójdzie samodzielnie do wyborów. No bo nie bardzo wiem, kto miałby na nich zagłosować. Oni się staną wrogami wszystkich, realizując te wszystkie unijne polityki. Chyba że zajdzie jakaś cudowna operacja dezinformowania społeczeństwa przez mediów, albo po prostu Koalicja Obywatelska weźmie ich na listy. Dzięki osobistej popularności kilku z nich zostanie posłami, tak jak Paweł Kukiz i parę osób pod niego wchodząc na listy PiS.
Panie marszałku, Konfederacja.